Witam, rozpoczynam cykl opowieści z dżungli. Tak nazwę tą miejscowość, bo tu głównie ja w lesie spędzam czas, tylko właśnie w lato. Późne albo jesień, zima to w tym ciepłym domu. Tam słabo widać, ale orzeł krążył przez chwilę tutaj nad polami. Gdy patrzę jakąś zwierzynę, miejmy nadzieję, że nie chodziło o tadzika. No taki śmiechem, żartem. Po co pokazuję te drzewo? Otóż jest to klon. Już starowaty klon, gdzieniegdzie, o tu jak widzimy, odpadły konary, gałęzie i to grube dość. Byśmy go zeżnęli, ale on chyba jest w planach i tu może ktoś do niego się przyczepić. No powoli zaczyna stwarzać niebezpieczeństwo, ale to nie jest takie leśne, suche drzewo, na które można pobrać asygnaty i wyciąć. Z nim to byłby duży problem, bo pod całym domem praktycznie znajduje się. No i dlaczego tutaj znajdują się szyszki? Niech ktoś się zastanowi, pomyśli, Tadzik już wie. Dlaczego tyle szyszek tutaj jest? Przecież to klon. Otóż tam u góry, w konarach, swoją dziuplę ma wiewiórka. I całą zimę skubała te szyszki. No to taka ciekawostka. Tam wyżej jest taki, o właśnie suchy taki, wystaje, płaski prawie. To tam często siada dzięcioł i próbuje jeszcze ratować tego klona, ale on naprawdę jest już suchy i na wiosnę, wczesnym latem nie ma liści praktycznie, tylko kilka. Trzeba właśnie pomyśleć, co z nim zrobić, ale na razie niedługo zaczyna się sezon lęgowy i po prostu nie będę dokuczał żadnym ptaszkom, bo mogą też tu mieć swoje gniazda. Tutaj właśnie chciałem pokazać jej początek, bo tu nasza droga sąsiaduje z państwowym lasem. Tu mamy swoje lasy po tej stronie, a już po lewej do wyjazdu jest państwowy las. I ta rzeka właśnie wypływa z państwowego lasu oraz tam ze stawów. Ma takie dwa dorzecza. Spotykają się tu u nas koło mostku. Jest taki mostek. Może pokażę. Bo ponieważ my tu zrobiliśmy przejazd na pola pod górę i tutaj takim przepływem może spojrzymy tam, o właśnie, tam właśnie widać, płynie i I tak jak widzimy, o tutaj rzeka dalej, tam na pola, aż tam do jeziora, do brzegów. No i co jest fajnego w takiej rzece, posiadaniu takiej rzeki? W młodości to bawiłem się tak, że zbierałem szyszki te długie właśnie, co wam pokazywałem. I czyściłem tutaj, bo tu niekiedy trawa zarasta albo coś. I robiłem start i metę po prostu z tego momentu albo wcześniej jeszcze przez mostek. Puszczałem szyszki, a tam gdzieś daleko na polach robiłem metę. I która szyszka szybciej dopłynie, po prostu ta jest zwycięska. Nie wiem, co można ją wiewiórce oddać, albo nie oddać wiewiórce w nagrodę. Może jakiś świerk z niej powstać. No i oczywiście Tadzik ogląda pola tutaj za mostem. Czy wszystko ok? Wszystko ok? Wygląda na to, że tak. Tak, a tutaj wszystko się zaczęło. To jest właśnie moje miejsce przy domku właśnie. Tam w dole kaczki na pomoście. Chyba mają akurat okres godowy, ponieważ ganiają się po jeziorze i chyba samce to walczą. Nie lubię, jak na pomoście przesiadują, bo brudzą też ten pomost. Będzie trzeba któregoś cieplejszego dnia po prostu go umyć. Tadzik gdzieś poszedł tam. O, tam. Chyba jeszcze nie widział kaczek. On lubi poganiać i poszczekać na nie. O, właśnie przybył Tadzik. Nie widziałeś jeszcze kaczek? No, szkoda. A teraz pokażę wam, jak to się żyje na tym domku. Bo tutaj właśnie wszystko się zaczęło. Domek jest zrobiony prosto. Tutaj mamy taką moskitierę. O, kaczki właśnie uciekły. Moskitierę, o, już tutaj jest dziurawa, bo to drugi sezon. Tadzik, bądź grzeczny, nie uciekaj nigdzie. Drugi sezon już on służy, będzie trzeba kupić nową. No, domek jest urządzony tak najprościej, w razie włamania czy czego, to żeby tu nie było właściwie, to tu nie ma nic ciekawego do kradzieży, bo to stara, stara kuchenka, kubki, beczka z wodą, którą trzeba przynieść tam ze zdroju z drugiego brzegu. No nie wiem, WD-40.
Wersalka, no wędki, ale wędki to ja zabieram do domu zazwyczaj. No i tutaj mój główny problem, czyli alkohol. Jedna skrzynka, druga skrzynka. Tam widzimy trzecią skrzynkę. No trochę człowiek spożywa, szczególnie w okresie letnim. No próbuję z tym walczyć, co roku staram się ograniczać, ale może w tym roku wyjdzie, bo na przykład teraz w tym okresie to nie piję prawie nic. W poście właściwie to nic, no od 6 tygodni. Co tu widzimy? No telewizor stary to też nie przedstawia żadnej wartości. No jedynie lodówka, no ale kurna, komu by się chciało nieść taką lodówkę. No i tutaj w okresie letnim spędzam czas. No oczywiście alkohol, no to wiadomo, przy takich koleżkach. No i staram się z tym walczyć, wywieszam na przykład tabliczkę, proszę nie częstować gospodarza alkoholem. Ale kumple bardzo często mnie namawiają, pozdrawiam Tomka, Adusia, koleżankę Paulinę, Karolinę i całą resztę towarzystwa, którzy wpadają opowiedzieć swoje historie z życia, wesołe, smutne. No i zazwyczaj przy tym leci piwo, no to co zrobisz? No a tutaj już nasz niegrzeczny Tadzik wyniósł skarpetkę, którą jeden z moich kumpli zgubił. Także zapraszam za chwilę nad jezioro. Tam nad jeziorem. Jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza. Wieje wiatr, pewnie słabo mnie słychać. Tu z bliska widzimy właśnie wyspę. Chciałem pokazać, jak duże jest to jezioro. Ma 333,7 hektara. Są większe oczywiście, ale dla nas, którzy tu mieszkamy, to zawsze nasze jezioro będzie najlepsze. Przynajmniej według nas, no wiadomo, że każdy lubi swoje. I tak wygląda jeden z brzegów, nad którym ja mieszkam. Właśnie mam do domku blisko. Spadzisty bardzo, także tu troszeczkę porównaliśmy, żeby to się nie obrywało i żeby ludzie nie wpadali do jeziora. No tutaj było kawalerskie na jesieni, no i niestety ten stolik na przykład nie wytrzymał tego kawalerskiego, ale dorobił nogi i postawię tutaj, bo to było takie boczne miejsce dla tych, którzy już nie mają siły pić. No widać, jeszcze mieli siłę, żeby wyrwać stolik, także bardzo smutna historia. No oczywiście naprawię, nie jestem taki. Tutaj, tak jak widzieliście, ten stolik, co stoi na domku.
To tutaj właśnie zamontowany i dwie ławki. No i zazwyczaj siedzi się przy tym stoliku. Tam w szafce się chowa takie rzeczy najpotrzebniejszego użytku, jak ketchup, z 4 piwa. Ale staramy się nie spożywać i nie polecam alkoholu. No ale... No tak wychodzi, ale myślę, że w tym roku ograniczę. No i palenisko. Tutaj przyszykowałem drzewo na kawalerskie, a nie wykorzystaliśmy wszystkiego. To tak wygląda ten brzeg. Następnie tutaj miałem takie szczęście, że dziadek z tatą zostawili mi w spadku bardzo długą linię brzegową. Jest jeszcze drugi brzeg taki porównany i myślę, że za chwilę o nim opowiem. Mogę powiedzieć jako ciekawostkę, że no jaki jest brzeg każdy widzi, spadzisty. No i mogę powiedzieć, że goście bardzo często tutaj w dole lądowali i nie tylko po spożyciu, chociaż przede wszystkim po spożyciu. No ale mi też raz się zdarzyło. No na tyle, że musiałem już iść brzegiem, bo nie mogłem tu się wdrapać pod górę. Na szczęście teraz naprawdę staram się ograniczać. Robię pompeczki, brzuszeczki, a w poście to tak jak co roku w ogóle. Chyba że jakiś odpust, ale to odpusty w poście to praktycznie, no chyba tylko Józefa jest odpust. Tutaj stoi toaleta elegancka, nazwana Skanią, ponieważ braciek przywiózł gazetkę Skania i tam zawsze jak goście chodzą, to czytają tą gazetkę Skania. No i wygodnie w niej jest dlatego Skania. A tutaj rósł taki duży, suchy grab i właśnie ciągaliśmy go traktorem. Ja to bałem się, że rozwali mi tą latrynę. Ale całe szczęście mój ojciec z wujkiem są fachowcami i położyli elegancko. Ja to trochę mniejsze sztuki piłuję. No dajmy na to taką brzozę. A oni tymi wielkimi, suchymi. Bo to najlepiej to piłować suche drzewo. Nie marnować zielonych, dobrych drzew, tylko suche, które zasłaniają, niszczą inne drzewa.
Tak to wygląda. Kiedyś tutaj naprzeciwko Skani miałem taką ukrytą kładkę. Należę do PZW, wykupiłem członkostwo i pozwolenie na ten rok. W tamtym roku miałem tutaj taką ukrytą kładkę w trzcinach. Lin tu występował, ale co bym nie robił, nie mogłem go złowić, a często widziałem tu w trzcinie, jak przy kładce przepływał. Wzdręga tak zwana krasnopióra, płocie, naprawdę duże okazy, ale lina, naprawdę ciężki problem z tym linem jest. Większość ryb wypuszczam, jeżeli jest naprawdę duży okaz i tego, to staram się wypuścić, ale jeżeli naprawdę ładny i do sklepu mi nie chce się jechać, to zostawiam. Tutaj mamy taki zdrój. Wypływa on praktycznie tam od tej aż żwirowni, tam daleko, daleko. I w ogóle to są podziemne wody. Tutaj tylko mój kolega Michael wsadził rurkę, żeby łatwiej było nabierać butelkę i nosić do tej beczki tam na domku. A tutaj jest po prostu na dwa kręgi taka studzienka zrobiona. Chłodzimy tam napoje bezalkoholowe, ponieważ alkoholu nie polecamy i lepiej go nie spożywać, bo to nie jest nic dobrego. Tu jest drugi brzeg. Często zatrzymują się, mówię na niego pole namiotowe, bo często zatrzymują się tutaj spływy kajakowe. Mam okazję gościć. Ogólnie to głównie używam go, żeby chodzić tu na ryby. Tu po lewej stronie bardzo dobrze też wzdręga bierze. No a tak z życia kawalera. No człowiek jest szczęśliwy, że żyje tak jak żyje. Ma kolegę. Często wpadają też znajomi odwiedzić. No teraz ta kwarantanna i ten nieszczęsny wirus. Także staram się ograniczyć kontakt. Ale mamy nadzieję, że może już pod koniec maja pojawią się wczasowicze, koledzy się pojawią. No, szczególnie Tomka chciałem pozdrowić na tym filmiku, który bardzo kibicuje i lajkuje, myślę, te filmiki. Raczej lajkuje. No i Paulę, jedną i drugą, Karolinę, Sylwię, no i Marcina W. Oraz jego dziewczynę narzeczoną. Na weselu będziemy ich się bawić.
No i tak jak widać, Tadzik. Tak tu żyjemy. Tak dla ciekawostki to tu po sąsiedzku zaraz. Tu do końca się dochodzi i wypływa ta rzeczka, co na początku opowiadałem. W tamtą stronę, bo ten brzeg bardzo długo się ciągnie. Tutaj szczupak często, jakoś z tydzień temu, z 2 tygodnie, to hasał w tych trzcinach. Ja to nie mam zapędów jakichś kłusowniczych albo coś. A właściwie to nawet zastanawiałem się, czy nie wrzucać mu gałązek iglastych, bo ktoś mi mówił, czy wyczytałem, że to pomaga w jego tarle, bo on wyciera się głównie w jegliwiu. No tak mówię u nas jegliwie, nie wiem jak w innych regionach, ale w naszym jest tak mówione. No i jak zaczął się filmik od tego, gdzie zaczyna się rzeka, to pokażę wam, gdzie się kończy. Tutaj jest takie zejście z pól. Tu taki mamy brzeg, ale niewykorzystany. I rzeka tutaj takim zawijasem, zakrętem dopływa do... O, tu też kaczki. One wiecznie. Tu jest okres godowy, kopulacja i ogólnie różne sprawy. No i rzeka tutaj kończy swój bieg w jeziorze naszym, którego nazwy nie podam. No i wypada zakończyć, więc jeszcze spojrzenie na Tadzika. Tadzik, uśmiechnij się na koniec. Zainteresowany kaczkami jest.